Hej kochani, witam się z Wami w ten poranny dzień. Właśnie zaraz wychodzę do szkoły, więc teraz tak szybko gadam. Chciałam Wam się tylko jeszcze pokazać i właśnie rozpocząć tego vloga. Wreszcie dostałam motywacji i weny, żeby coś dla Was nagrać. Także ja już się zbieram, o pierwszą mam chemię i nie powinnam się spóźnić, a jeszcze muszę kupić wodę, także do późna. Woda kupiona, no to lecimy dalej. Powiem Wam, że naprawdę do Was długo nie gadałam i mam Wam naprawdę dużo do opowiedzenia. No ale oczywiście to wszystko po szkole, no bo teraz nie będę miała jak. Dzisiaj mam 6 godzin, także kończę po 13, będę szybciej w domu, ale w tym mam dwa WF-y i kartkówkę z historii. Na szczęście na kartkówkę z historii się myślę, że przygotowałam. Gorzej z chemią. Zgłoszę NP, mam nadzieję, że pan nie zrobi na kartkówki. <laughs> No i w sumie tyle. No, więc lecę, odezwę się później. Przyznam Wam, że naprawdę jest zimno i żałuję, że nie wzięłam tego szalika. A mama mówiła, Sandra, weź szalik, bo jest zimno. Ja nie, bo szybko zawsze idę do szkoły, jestem cała mokra. To był błąd, słuchajcie jednak rodziców. Słuchajcie, ja jestem właśnie po lekcjach. Powiem Wam, że dzisiaj w szkole były takie odpały, po prostu non-stop się śmiałam, rozśmieszałam bardzo koleżanki swoje. I w ogóle ja uważam, że moją zaletą właśnie jest to, że umiem się sama siebie śmiać, że mam taki dystans do siebie, więc polecam każdemu. No i teraz wracam, więc myślę, że odezwę się do Was już później, jak będę w domu i opowiem, co się działo, co nieco. <laughs> Okej, słuchajcie, chciałam do Was nagrać z aparatu, żeby jakoś była lepsza, bo nawet sobie ustawiłam takie prowizoryczne tło. Myślę, że kiedyś, może w przyszłości będę miała normalne tło jak youtuberzy. Aczkolwiek teraz, no jakoś o tym nie myślę za bardzo. No oczywiście chciałam do Was pogadać i zaktualizować moje życie, jak toczy mi się w nowej szkole, wspomnieć o kilku produktach, które mi się spodobały w ostatnim czasie, jak moje ogólne samopoczucie, no i ogólnie, ogólnikowo, za dużo ogólnie wiem. No ale teraz właśnie nie wiem, co zrobić, bo wiem, że jak będzie później, to będzie ciemniej, a bateria aparatu musi mi się ładować z około 3 godziny, nie wiem, może aż tyle to nie. A jeszcze dzisiaj idę na prześwietlenie zatok, ponieważ mam wieczny katar i nie wiem, co mi dolega, żadnej alergii nie mam. Miałam nadrobione testy z krwi i na skóry, ale nic nie wyszło. No a poza tym jeszcze chcę się oczywiście pouczyć. No i porysować, ponieważ wczoraj zaczęłam rysować portret, już po prostu miałam taką wenę, uczyłam się trochę historii na kartkówkę No i zamierzałam się pouczyć również chemii, ale jakoś mi totalnie nie wychodziło, byłam już zmęczona, śpiąca, nie chciało mi się, ale poczułam, że chce mi się rysować. Poczułam wenę twórczą, siadłam, bo już naprawdę od długiego czasu myślałam o tym, żeby narysować wreszcie jakiś portret. Także teraz się za to wzięłam, no i teraz właśnie myślę, że będę go teraz kontynuować rysować. W tym czasie naładuje się aparat. No i mam nadzieję, że jakoś bardzo się nie ściemni później, nie wiem, kiedy ja to nagram. No a jak nie uda mi się, nie wiem, no pomyślę, ale jest wczesna godzina, jest dopiero po drugiej, także no po piątej już się w sumie ciemni, no ale dobra. No dobra, żebyście nie byli tak bardzo poszkodowani, to jeszcze w tym świetle dziennym Wam opowiem dzisiejszy dzień. Wspominałam Wam dzisiaj, że zgłoszę NP na chemii, ponieważ za bardzo się do niej nie przygotowałam, a boję się, że Pan będzie pytać. No i na szczęście, szczęście, nieszczęście, bo tak trochę niepotrzebnie zgłosiłam to NP, no ale już trudno, wolałam się ubezpieczyć. Zgłosiłam NP, ale Pan nie pytał, za to zrobi kartkówkę za tydzień. Ale robiliśmy takie jakby czytanie z lekcji, każdy dostał pod temat do głównego tematu, no i Pan każdemu wstawił po piątce, kto czytał, także byłam bardzo w szoku, że to nie był plus, no bo to nie było w sumie nic wielkiego. Chociaż i tak w ogóle się zdziwiłam, że ten pan postanowił nam wstawić jakieś oceny za tylko czytanie, więc wow. Ja mam pomadki na ust, na ty? Nie. O, czasami się zdarza, <laughs> nieważne. No i co potem? Potem miałam podstawę przedsiębiorczości, to szybko zleciało. Potem miałam te dwa WF-y, o których Wam wspominałam, że no, dwa WF-y, nie? Sandra, która za bardzo nie lubi ćwiczyć. Słuchajcie, to co dzisiaj się odwaliło na tym WF-ie, to jest po prostu coś... Czekajcie, o, coś niesamowitego. Ja po prostu... Czekajcie, jak wam... O, czekajcie, żeby... O, czekajcie. Po prostu takie odpały dałam dzisiaj na WF-ie, koleżanki ze mnie się tak śmiały, ja sama z siebie się tak śmiałam. Słuchajcie, historia życia. Mieliśmy bieganie swoim tempem w ciągu 20 minut. Znaczy, mieliśmy biegać po prostu 20 minut, no nie? Pan oczywiście wspomniał, że jak ktoś nie da rady, no to wiadomo, że wcześniej skończy. No, ale ja taka pełna ambicji mówię, dobra, spróbuję. Wzięłam słuchawki, włączam muzykę taką, wiecie, elektryzującą, taką pobudzającą do tańczenia, do ruszania się. Słuchajcie, co ja robiłam podczas biegania, to po prostu naprawdę to będzie chyba legendarne. Ja sobie tańczyłam, wysyłałam jakieś buziaczki do ściany, przybijałam piątki swoim niewidzialnym fanom, wczułam się bardzo w tą muzykę, czułam się, jakbym była w ogóle na scenie, wyobrażałam sobie BTS. I podoba mi się bardzo moje podejście, że nie podeszłam do tego, wiecie, że muszę biegać, że kurde, to jest coś, czego nie lubię, tylko podeszłam do tego z taką zabawą, że kurde, słucham muzyki, jest fajnie, pobiegam sobie, szybko minie, nie? I słuchajcie, jak na swoją kondycję, na to, że Kondycję mam naprawdę, no może nie jakąś bardzo słabą, bo już nawet sobie trochę ją wyrobiłam, ale no ogólnie ja nie ćwiczę, nic nie robię, żeby być jakaś wysportowana. To jak na to ja biegałam non-stop, wiadomo, swoim tempem, takim bardzo, takim truchcikiem po prostu. To jak na to ja przebiegłam, znaczy biegałam 16 minut, rozumiecie? Z 20 minut 16 minut biegałam, czy tam 17, coś takiego. Już pod koniec naprawdę nie dawałam rady. Tam nogi to tam, wiecie, bolało, ale to bym przeżyła. Ale zaczął mnie boleć brzuch i zaczęło mi się tak, wiecie, robić jakby niedobrze. Już za długo, po prostu organizm nie dawał rady. Więc sobie siadłam, jak siadłam, Boże, jak mi było gorąco. Czułam dosłownie jak, nie wiem, ciało mnie pali wręcz, jak paruje no, dosłownie. To było takie dziwne uczucie. No, potem jak wstałam, to troszeczkę kręciło mi się w głowie, ale słuchajcie, ja mam taką ostatnio ducha walki, chyba, nie wiem, coś mi się zrobiło. I powiedziałam sobie tak, o nie Sandra, nie będziesz mdleć, zaraz sobie zjesz, napijesz się, odpoczniesz, o nie, nie, nie. I słuchajcie, naprawdę tak się zmobilizowałam w sobie, że stwierdziłam, nie, ja nie zwracam uwagi na to, że kręci mi się w głowie, pokręci chwilę, już nieraz dawałam radę w takich sytuacjach. No i słuchajcie, szybko sobie zaczęłam jeść jabłko, no bo to wiadomo, słodsze. No i miałam takie pancake'i, bardziej racuchy, no bo były z jabłkiem, ale z mąki gryczanej, trochę pszennej. I słuchajcie, wiadomo, od razu cukier się podniósł, więc lepiej się poczułam. I jeszcze na tym drugim WF-ie to już w ogóle z dziewczynami nie ćwiczyłyśmy, pan tylko tam wpisywał jakieś punkty, oceny, coś w tym stylu. No więc na tym drugim WF-ie w sumie sobie odpoczęłam, ale ciężko mi się oddychało. Na szczęście nie na tyle ciężko, żeby to zgłaszać, no bez przesady, dałam radę oczywiście, nie? Ja... You know. <laughs> No, więc na drugim WF-ie sobie odpoczęłam. Potem pod koniec trochę zagrałyśmy, znaczy wrzucałyśmy piłki do koszykówki. No i ogólnie z WF-u, bo mieliśmy dużo tych konkurencji w ciągu już całego września, bo to już pierwszy miesiąc szkoły, wow! No to dostałam, słuchajcie, czwórkę, więc jestem się zadowolona, myślę, że to jest sprawiedliwa ocena. Możliwe, że uda mi się mieć jeszcze jakieś piątki, ale jak na razie tak staram się stopniowo, nie jakoś nie wiadomo jak, ambitnie do tego podchodzić, bo to jest tylko WF, to nie jest, wiecie, coś, co zależy od tego moja przyszłość. No chyba, żebym chciała, nie wiem, studiować AWF czy coś w tym stylu, ale raczej myślę, że nie. No i potem była historia, czyli nasza kartkóweczka. Tak jak myślałam, dobrze się przygotowałam, tylko na trzecie pytanie za bardzo nie umiałam odpowiedzieć, ponieważ tam trzeba było opisać rządy jak Hitler, coś tam było nazistowskie czy coś takiego, a ja się uczyłam niestety to, co było w drugiej grupie, czyli uczyłam się o Włoszech i uczyłam się o faszyzmie, a nie na nazizmie. Więc tam za wiele nie napisałam, ale ogólnie w pierwszym i drugim punkcie dużo napisałam, myślę. Więc myślę ogólnie, że kartkówka poszła mi nieźle. No i potem po historii ostatnia lekcja, czyli EDB z panem od WF-u. No, było śmiesznie, ja w ogóle dzisiaj naprawdę miałam taką miałam fazę z koleżankami, non-stop się śmiałyśmy. A jeszcze chwilę przed <laughs> Ja już teraz się śmieję, jak sobie to przypominam. Jeszcze chwilę przed EDB miałam śmieszną sytuację, ponieważ jadłam sobie te swoje pancake'i. Jadłam, potem wstałam, bo miałyśmy iść pod klasę, bo siedziałyśmy gdzieś indziej w ogóle. Oczywiście śmiejąc się wstałam, no i nagle, wiecie, nieuważnie śmiejąc się szłam sobie korytarzem i nagle te placki mi wypadły. Dwa ostatnie moje placki, które zamierzałam zjeść, leżały na podłodze. Musiałam je podnieść, miałam je wyrzucić do kosza, ale potem sobie przypomniałam, nie, no przecież są ptaki, no to pójdę je wynieść na dwór. <laughs> I słuchajcie, wybiegłam z koleżankami przed szkołę, było zimno, miałam krótki rękaw, mam nadzieję, że nic mi nie będzie. Wybiegłam przed szkołę, zostawiłam te placki. Pewnie to nauczyciele widzieli przez okna, pewnie widział to też również pan od WF-u, bo akurat, znaczy może on niekoniecznie, ponieważ w sali, w której mieliśmy to EDB, to akurat za bardzo nie było widać tej części, gdzie akurat wyszłam przed szkołę, ale i tak to było po prostu tak śmieszne, po prostu nie mogę teraz tego zapomnieć. No ogólnie myślę, że będą sytuacje, które no zostaną, myślę, w mojej pamięci przez całe życie i będę mogła je potem opowiadać swoim dzieciom, jeśli je będę mieć. No i dobra, i słuchajcie, chcę Wam wspomnieć o pomadce, którą mam na ustach i o lakierze do paznokci, więc to jeszcze zrobię, a jeśli chodzi o podsumowanie tego miesiąca w szkole i rysunku, który rysuję i chcę Wam pokazać, to zrobię aparatem, jak mi się naładuje bateria. Dobra, słuchajcie, może zacznę od lakieru. Mam niebieskie światło, no ale cóż, więc no tak, Wy macie przecież lustrzane odbicie, więc muszę to i tak zrobić drugą stroną kamerki, ale opowiem. <laughs> Więc mam tutaj lakier z Avonu, Mark Gel Shine i to jest numer, Boże, jaki mały druczek. Nie wiem jaki, ale zaraz Wam pokażę. A pomadkę, którą mam na ustach, również jest z Avonu i to jest Avon Mark Liquid Lip Lacquer Matte. I jest to numer Dare to be Bar. Taki brązowy, właśnie taki nudziak. Mi się ostatnio, mam w ogóle taką fazę na noszenie tej pomadki. I jest komfortowa, bo mimo że jest matowa, ona nie jest taka wysuszająca, ona jest taka welwetowa, bo ona się trochę odbija, ale jest komfortowa i nie wysusza ust i pokażę Wam teraz z drugiej strony kamerki. No więc tak wygląda ta pomadka. A tutaj macie swatcha, jak wygląda mniej więcej ten kolor. Chociaż myślę, że na ustach lepiej się on prezentuje. No i tutaj jest ten lakier, taki kolorek. O, tak wygląda na paznokciach. I powiem Wam, że on naprawdę dobrze się trzyma. Jeszcze tu Wam pokażę nazwę.
Więc powiem Wam, że naprawdę ten lakier dobrze bardzo się trzyma. Malowałam paznokcie przed południem w niedzielę, a mamy czwartek popołudnie i naprawdę praktycznie nic mi się nie zdarło, nie obskrobało. Bardzo delikatnie, może końcóweczki, ale to tak delikatnie, że naprawdę jeszcze żaden lakier nie miałam tak długo. Pomalowałam sobie dwie warstwy tego lakieru i tylko dałam sobie jeszcze top coat z Golden Rose. No i ogólnie ten lakier ma być właśnie dawać taki efekt jakby hybrydy, czyli wydaje mi się, że dlatego jest taki trwalszy, ale zobaczymy, czy wytrwa do niedzieli, czy wytrwa cały tydzień. No. No to do późna. Dobra, słuchajcie, wracam do domu po tym prześwietleniu, było to raz, dwa. Ale powiem Wam, że jestem tak zmęczona, już mnie tak nogi bolą. Po tym WF-ie dzisiejszym chyba już po prostu ledwo coś jeszcze skurcz mnie wcześniej brał w prawej łydce. No teraz jest nieco lepiej. Więc w domu, jak przyjdę do domu, to koniecznie odpocznę. Dzisiaj chyba nie nagram tej części, gdzie Wam opowiadam. Więc myślę, że jutro się tym zajmę. No. Słuchajcie, wróciłam. Teraz będę sobie jeść chleb z białym serem. Łyknę sobie magnez, no bo możliwe, że mam ubytki magnezu. Nie mam siły ani rysować, ani nagrywać. Po prostu marzę tylko, żeby się położyć albo najlepiej zasnąć. No ale spać nie będę, bo muszę jeszcze się pouczyć potem i zrobić kilka rzeczy właśnie do szkoły. Słuchajcie, aż wstałam, bo nie wierzę, jaka ironia losu. Wróciłam, jestem zmęczona, nie mam siły nagrywać i akurat wyszło słońce i mam po prostu wręcz idealne teraz światło, żeby... Oh. Denerwuj się, Sandra, nie denerwuj. I tak już chyba to jutro nagram, nie dziś. Słuchajcie, no i to by był już koniec tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oglądajcie inne filmiki z tematyką szkoły. Myślę, że lubicie o tym słuchać, a ja wreszcie się zmotywowałam, żeby to dla Was nagrać. Także łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie i do kolejnego odcinka. To pa!